Więc prawdopodobnie coś zrobiłeś, że nie działa. Może pobrałeś dwa razy launchera albo coś, bo kiedyś jak tak się robiło, to, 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 to nie działało wtedy. Albo już grałeś w tą grę. Miałeś ją na kompie kiedyś. Aczkolwiek no, nie mam cię tutaj. You touch me tralala. I cichutki. Widzę, że wbił piąty poziom. I jeśli... U, nie przebiłem się. On ma na tyle podniesioną tą górną płytę? Sadgę. Tego trochę poniosło. W sumie kiedyś tego liczyło wszystkich normalnie, a Greata w jednej gierce liczyło dopiero po dwudziestu godzinach. Więc zobaczymy jutro, jak to będzie wyglądało. <laughs> Ale go K P Z jeszcze zdzielił dodatkowo.
Five minutes later.
Sorry, ja przejazdem. Ja tylko przejazdem. Ale plombę przyjąłem. I mam desperata. Może teraz coś zrobisz, Pawian? Patrz, Force, dwie odznaki biegłości. Tak się robi. Tak, za te duże emotikony się płaci. Bitsami. Standardowe jest sześćdziesiąt bitsów. Przynajmniej u mnie tak było ustawione. Zmieniłem to na dwadzieścia pięć. Bo to miłe, że ktoś chce użyć dużej emotikony.
To C S-owiec to... To C S-owiec, nie? Chodź. Dostaniesz po silniku. O, dostał silnik na żółto. Gąska i silnik. Dwa krytyki siadły. Chodź. Plum. Jestem małpą. Lubię strzelać. Kurczę, trochę się cykam, że mnie tutaj gościu przestrzeli. Patrzcie, którą on stroną jedzie. Co za chojrak.
Wspieraj moją pozycję.
Aha, jestem zwierzęciem.
Potrzebuję pomocy.
Ej, on mi jedzie pomóc. On dostał od B Z, ale on jest wojownikiem. Dobra, B Z nie trafiła za... Aj, nie udało mi się zasłonić go działem. Dajesz. Pigułę. Za pięćdziesiąt mogę przyjąć. Szkoda mi tego Hori tylko. Fajny był kompan z niego. Pomógł mi. Nie żebym sam sobie nie poradził z nim, bo ten I S cztery tak jak pojechał, tak ogarniał, no. Pojechał od zewnętrznej i nie dostał ani jednej pestki, no ale strzelanie szło mu bardzo opornie. Chciałoby się tutaj dokończyć dzieła zagłady, żeby mieć jedną flankę ogarniętą. Czy ja będę mógł na open wychylić? Wiecie, że oni jeszcze mają Jadzie. I Skorpiona niewyświeconego. Tam Skorpion kij. Ale Jadzia. Jadwiga. Ma piękna.
No to teraz kliknę na tego, że mu pomogę. Jak już jednemu nie pomogłem, to może drugiemu. Diobły się kryją. Został pięć minut bitwy. Ten chory mi nie pomoże. Dobra, jadę im na dupę. Może mnie nie spotną teraz, jak dojeżdżam. W dół. Będzie dobrze, pawian. Na pewno będzie dobrze. Mhm. Pod wodą mnie nie widzisz. Kurwa, widzi. Czemu on tu jest? Powiedzcie mi. On miał bronić tamtej flanki. Te gówno się utopiło. Pierdole, dwa tysiące dwieście poszło w pizdu. Cześć, Ryś. Ale dwa wbite, dwa moe wbite w tej bitwie. Tworys. Ha. Miałbym prawie dychę. Come to papa. Come to papa. To jest jedyne miejsce, gdzie nie byłem, gdzie go nie mogłem przebić. Wizjer kierowcy. Trafiony. Idealnie. dziesięć na dziesięć. Jest dziesięć na dziesięć, ale celuję w wizjer kierowcy. Ale wam zrobię z dupy jesień średniowiecza w tej rundzie. Ty się trochę cykasz. Ja. Wy.
My. On. On. Łonon. Przecież ten pocisk leciał z pięć sekund. Od tej esety. Trzeba odbanować Falena. No tak. Cześć. Nas nie dogoniat. I z silnikiem. Zbiornikiem. I, i dupa. E, a pan to się nie zapomniał? No. Seven, seven, seven. Idziesz do domu.
osiem osiem osiem. Czy będzie zaraz dziewięć dziewięć dziewięć? Tylko w Leoparda ja może jeszcze być. Już nie może. Może być Amorak zawsze. Koniec bitwy. Nareszcie normalna bitwa. Na koniec. Dobra, taka bitewka pod koniec. Jak widzicie, wieże, wieże esetek tutaj nie robią zbyt dużo różnicy, czy to jest wieża esetki, czy nie. Um, dwa siedem siedem co prawda dostał dwa razy w wizjer, ale przód wieży też da się spokojnie wsadzić. Jeśli chodzi o sam czołg, E cztery jest bardzo wymagająca i trzeba mieć dzień na nią. Nie tylko skilla, ale też dzień, bo raz wychodzą bitwy po dwa tysiące i nie dojedziesz do bitwy albo nic nie trafisz, a raz wychodzi na to, że robisz osiem tysięcy tak o, sto siedemnaście bitew, niestety trzy tysiące dziewięćset średniego, niecałe. Jeśli chodzi o moduły, mechanizm obracania, turbo dosyłacz, to jest taki podstawowy skład, podstawowy zestaw, bo E cztery jest bardzo dobra do pikowania zza górek, zza budynków. W sensie bokiem, że wychylasz za skał jakiś. Drugi zestaw to jest, dałem typowo pod snajpę, system wentylacyjny, innowacyjne nakierowanie i wentę. I ten zestaw się z, na zatoce, na Zatoce Małży sprawdza, na, na Redshire się może sprawdzić, na Ruinbergu, jeśli się gdzieś z tyłu stoi albo jedzie się snajpić gdzieś, na Prochorówce się może sprawdzić, jeśli to nie będzie szybka bitwa, bo wtedy bez turbo lecicie, na piaszczystej. Ale no, to musi być, musi być prawie dobry styl randoma, żeby, żeby to się sprawdziło.